O. No dobra, tej mapy nie było. To może po tej mapie <laughs> tak będzie. Jeżeli nie, no to faktycznie poszukam.
All right, we're here. Let's look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Może w końcu zagadasz, bo dzisiaj same duchy bez spirit boxowe.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of and it looks like they left in a hurry.
Tough one. Gada. On gada. Charles Garcia. Według niego będzie ciężko. O, dzień dobry. Hello. Beautiful. Beautiful? Beautiful. Akurat spojrzałem. Trochę przypał. Już słyszałem drzwi, no to powiedzmy, że olać na razie gadałkę. Tutaj czy na górze? Tutaj. Are you here? Are you close? Where are you? What is rage? Give us a sign. I to znowu nie gadasz? Znowu duch niegadający? To jest. Ale on tymi drzwiami rusza.
Ja ledwo weszłem do tego domu, już mnie atakuje. O, w sumie zgadza się to, co gość z radia mówił. Nie, niezbyt wyszło. Ile psychy? 40. No bo on kilka razy drzwiami ruszył, no to psycha przez to spada. Co za typ? Ja może wezmę teraz tak. I tak. To było... Ten jego atak był... Smart. Było to mądre zagranie. O Boże. Where are you? Are you here? What is rage? Give me a sign. Ja już nic. Mam jakiś dowód? Myślałem, że to był atak, chciałem uciekać, ale... Ciebie szukałem. Na razie. No raczej już by dawno odpowiedział. Wow. Dobrze, dobrze, nie wieje nudą przynajmniej. Żeby duch utrzymał takie tempo, no to może być fajna mapa. A jeżeli on powiedzmy zrobił tylko to i teraz się uspokoi, no to słabo. Więcej kamer.
Odcisków brak? Serio? On tutaj chodził, bo może. On tu mi drzwi w końcu otworzył. Nope. Iwka się ma, dzięki za followa. Ja widziałem, aha, dobra, widziałem tablicę, o, mam kość. Świetnie. A odcisków chyba nie ma. Chyba na pewno nie ma. Nigdzie nie ma. Może tu jakieś orby? Brak odcisków, brak orbów. Brak gadania. W sumie? Spróbujmy się w to pobawić. Smiling? Nie. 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 Może. Oni. Oni Shade. Wychodzi oni albo Shade, wykluczając tych dowodów, które no jeszcze się nie chcą dać. Jeszcze chwila, jeśli oni albo Shade, to EMF, temperatury, docy, pismo, jest tam zeszyt chyba, EMF, temperatury. Wow! Oni Shade mają właściwie takie same dowody, prócz jednego. Ten ma docy, a ten ma pismo.
5, 10, what? To może być Shade. Szalony Shade. Zdarzają się takie, ok? Gdzie ty rzucasz? Gdzie on rzuca? Bo mam wrażenie, że on tu rzuca. Chyba jednak nie. Zero. W sumie idę od razu zobaczyć, czy są docy. Jeśli będą, to chyba oni, a nie Shade. Czy to jest dobre miejsce? Tak. Okej, gościu z radia. Dzisiaj wyjątkowo miał rację. Ten, co duch zrobił na początku, było master play. Ale nie chcę przebiec. To nie. Dobra, dam mu jeszcze to i w sumie to. Podwójna szansa, że coś się stanie. Nie? <laughs> The fuck? To nie jest hunt. Co to było w ogóle? On szedł do mnie jakby z salonu. Czy ty siedzisz w salonie, ale... W sumie? Jakiego baita by mi sprzedał? No, popisz się.
Czekaj, w sumie... Tak, on może siedzieć w salonie. Da! Czemu ja o tym nie pomyślałem? O. Przekonajmy się tym. Włączałem korki? Nie włączałem korków, nieważne, wylatujesz. <laughs> Czym cię mogę sprawdzić? Tym chociażby. I tym. Whatever. Może być w tym salonie, ale nie musi. Are you here? Are you close? O właśnie, temperatury. Siema. I zeszyt. O, patrzcie, patrzcie. Tu temperatury, tam zapisał zeszyt. Takiego mi baita na początku sprzedał, że tamte drzwi ruszył. Temperatury. Pismo. Revenant Shade, Demon. I to będzie zaraz, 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 zaraz. Shade. Jeśli dalej wykluczamy te dowody, których nie było, odciski, orby, gadanie. Shade. Wow. A w sumie <laughs> tak, możemy kamerą sprawdzić na salon. Da. Tu też są temperatury, przepraszam? Nie. A tu? Temperatury? Halo? No dobra, no dobra. No, orbów w dalszym ciągu brak. Nie chciał zagadać. Musowo shade.
To co zaskoczyło? O, ok. Dawno tego zadania nie widziałem. Czujnik ruchu postawiłem tam. Powinno zaskoczyć zaraz. A jeśli Shade, to brakuje mi EMF. Tutaj? Powiedzmy. Give me a sign, please. Show yourself. Show yourself. Give me a sign. Give us a sign. I'm waiting. Where are you? Najpierw zrobił dym, a teraz siedzi cicho. No i co? Czy EMF 5, Shade. Wow. Show yourself. Ta, do Shade'a show yourself. Na pewno się to uda. Jeszcze do takiego, który mnie zaatakował w sumie od razu od wejścia do domu. Where are you? Give us a sign. I'm waiting. What do you want? Can I help you? Ale oczywiście kolejny duch, który nie jest spirit boxowy. Give us a sign. I'm waiting. Don't be shy. A, shy. Ja widziałem kość? Tu chyba. Nie.
Taką zwierzę złapałem, bo myślałem, czy jak pierwszy raz znalazłem tablicę, czy gadałem coś do tablicy i nie, nie gadałem. On po prostu mi tak szybko psychę zjadł, kilka razy ruszając drzwiami i stąd ten szybki atak. Tam nie mam w sumie po co iść. Ja nie chcę twojego zdjęcia. Zadania mogę chcieć. Jeszcze nie zaskoczył czujnik? Więcej czujników. Jeden. Tutaj tu. Tu, no. Musi wejść. Show yourself. Nie rzucaj, ja się pokaż. O, wdepnął. To nie ja. Okej. Show yourself? To lubisz przy świetle? W sumie. Masz światło. Już możesz się pokazać, jeśli tylko zechcesz. Imię ducha, tak. Rozjuszmy go trochę. Charles Garcia. Daj zdjęcie Charles i będziemy kwita. Charles Garcia. Hello. Charles Garcia. Where are you? Charles, show yourself. Show yourself. Don't be shy. Come on. Spook. Spook. <laughs> Haha. Spook.
Czym rzucasz? Potężnie czymś rzuciłeś. Charles. Bo się pogniewamy. Charles. Give us a sign. Let's go. No i jest to, czego się obawiałem. Moja pierwsza wizyta w domu. Duszek zrobił dym. A teraz zamilkł. Where are you? Where the fuck are you? Charles. Charles. On potężnie tam ma aktywność, ale on tu jest. Nie mam co tam go oczekiwać, spodziewać. Prędzej tu się pojawi. On tylko mnie bejtuje. I zżera mi w sumie tym, co robi, psychę. Haha, właśnie. Potwierdził ładnie lampką. Charles, come out. It's over. It's over. Charles. Come to me. Come to me. Tu są temperatury. Tam nie ma temperatur. Wow. I'm speechless, Charles. Let's go. Come out, show yourself, do something, give us a sign. By było stanie w niezręcznej ciszy, było nawoływanie. Nie wiem, jak do ciebie dojść, Charles. Zdjęcie ducha. Shade'owi trzasnąć zdjęcie. Powodzenia. O, może zagada. Nie mam już co brać z wana.
Charles, can you speak? Can we speak? Can we have talk? Charles? Speak to me. Say any word. O nie. Zrobimy tak. Dostałem telefon, muszę się ewakuować z domu. A Charles nie chce się z nami bawić. 3 godziny streama. Tyknie. Będę